Cześć, witam was w kolejnym odcinku z GTA 5. Lecimy do Michaela po udanym napadzie! No nie. <laughs> Jeszcze mi rozbili auto. <laughs> Na samym wstępie najgorzej.
Ooh, too close.
Kurde, powinienem auto chyba zmienić. Dobra, mogłem taksówką podjechać, no trudno. Pojedziemy tym chyba, że... O dobra, to jest następna taksówka. Weźmy tą taksówkę. Dzień dobry, panie taksówkarz, auto mi się popsuło. On miał kierunkowskaz.
Hey,
Nie wiedziałem, że auta w GTA 5 mają kierunkowskazy.
all right, let's hit the road.
Patrzcie to, kierunkowskaz ma.
Come on, let's go.
Dobra, pomijmy to, bo to tydzień będzie trwać. No, loading, dawaj.
All right, brother, here we are.
O nie, znowu to zrobiłem. Dobra, ten się zatrzymał, nie to co Michael. Poprzednio. <laughs> Okej, jest git. Dzień dobry! Kumpel wpadł.
<sighs> Oh, hey, there you are.
What's cracking?
So, we all good?
Hell yeah, we all good. We did it.
Yeah, you fucking ain't right we did. So, here's the shot. Lester's offloading the gems. He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar. <laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers.
So that's that, right?
I hope so.
The whole job. Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you?
Davey! Long time no see.
And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked!
Hey, don't worry about Trevor. Trevor's dead. It's gotta be. Besides, I didn't have nothing to do with it. Whatever the hell it is you're talking about.
Nothing. Really?
The criminals are believed to escape with millions of dollars worth of gems, precious stones, and engagement rings.
Oh, <laughs> hey.
Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into him.
Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes.
I don't know anything about that.
And this other guy runs out of the shop. He pushes me over and says something like, you forget thousands of things every day. You make sure this is one of them. That was pretty scary.
Back to you in the studio.
You want to get lit now, sugar?
Makes 28 million a year.
Trevor, baby, you wanna smoke up now?
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole!
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him.
We all get high! We all get high! But that don't make it right!
Leave it, Johnny! Leave it!
The crystal has got us, babe, but that don't make it right. Don't make nothing right. Not what you done with me.
I'm telling Johnny, leave it.
I ain't leaving nothing. Trevor! I'm talking to you, motherfucker!
Are you? What are you saying?
Fucking my girl, man, it's wrong.
Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck.
You think this is funny?
Get them off!
I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it.
Shut up, Ron. I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
Fuck you, Trevor.
Oh.
I still love her.
All right, cowboy, hey, I know, hey, come on.
I don't mean nothing by it, man.
I know, cowboy, it's okay, man.
I messed up.
Give me a hug, yeah. Fucking shit! Cunt! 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 Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh? You fuck! Huh?
Johnny!
Next time, don't get in my fucking face! I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then!
Wade.
Głupia dziwka. Ale <laughs> uwielbiam tą postać.
Dopey cowboy forced our hand.
Jest tak podobna do mnie.
We gotta find the rest of the lost.
Ja w podstawówce miałem takie problemy z agresją. Ja nie miałem problemu... Ja nie wiem, czy <laughs> powinienem o tym mówić. Ale kiedyś nawet była plotka, że pobiłem nauczycielkę. I faktycznie było w tym ziarenko prawdy. Bo ja to...
Wait.
<laughs> Dobra, zaraz, jak się dialog skończy.
This ghost I saw. His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos. Find him.
Really? My cousin's there, but I don't...
Find him, Wade!
Does this mean I don't have to come see the bikers?
We're in a hurry, but not that much of a hurry.
But if we bury Johnny in the desert and then quiet down that bitch Ashley he was in, then they don't need to find out about it.
You think it's clever to disrespect women?
Idiot!
Disrespect? What? I wasn't disrespecting. I was just saying we should kill her.
You called her a bitch! Ain't you got a mother?
Everyone got mothers, at least one.
The bikers are meant to be over by the farm on the right.
Ogólnie mogliśmy zabić Ashley, ale nie chciałem jej zabijać.
Proclaims himself a genius.
Możemy ją potrącić jako Trevor.
Whoa, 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 whoa.
Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her.
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago. Yeah, I saw her on the end of this penis here.
Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry. What was that? Well, no, you don't mind? Oh, because you're a dead man, and the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy.
Bullshit!
Oh, I like it, denial. That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Well, looks like you got something you want to say, huh? You got something you need to say?
This better be bullshit!
Oh, where are you guys going, huh? Let's go, ladies!
No, to wracając do mojej opowiadki o nauczycielce.
All right. We follow the van back to the rest of them, and the Lost MC are out of this region for good.
Była taka plotka, że pobiłem nauczycielkę. A stało się to tak, że byłem na SKS-ach i bardzo zdenerwował mnie kolega.
Yeah, you didn't see that coming.
Więc ruszyłem, żeby mu wpierdolić.
There's the other one.
No i dość mocno popchnąłem tą nauczycielkę, <laughs> jak za nim biegłem.
Did you see the look on their faces?
We scared them, did we?
Ale no, nie pobiłem jej.
Yeah, thank fuck you didn't make you the harmless idiots you are.
Później ją i tak przeprosiłem, ale miałem z nią bardzo dobry kontakt. To była moja ulubiona nauczycielka, miałem z nią świetny kontakt, przeprosiłem ją, dogadaliśmy się.
Okay, now we follow the van back.
Ona też zdawała sobie sprawę z tego, że miałem problemy z agresją.
You need some seatbelts back here, or straps or something.
Ale no serio, często zdarzało się tak, że jak ktoś mi podskoczył, to się źle
I only keep things in the back I don't mind losing.
Gotta slow it up, man.
kończyło.
That's a sharp left. I can't see us taking out all the bikers' disco, boss.
Miałem ich gonić, a nie spychać, wiem.
I mean, there'll be some by that airstrip and some over, you know, by that.
If not today, their time will soon be upon them.
No, ta ciężarówka jest poskryptowana, żebym ja jej nie dogonił. Nie powinienem jej w ogóle spychać, bo ona jest po to, żeby ją gonić.
You keep left. We might be able to jump across there.
Dobra. Ciekawe, czy ich wyprzedzimy znowu, czy nie. Ale Trevor ulubiona postać, ale ogółem wszystkie postacie lubię. Tylko Franklin jest taki nijaki moim zdaniem. Franklin ma za mało swoich momentów w grze, tak szczerze. Za mało czasu mu poświęcili, to jest moje zdanie. Jeśli miałbym się wypowiadać. Trevor jest spoko. No i Michael. Michaelowi poświęcono zdecydowanie najwięcej czasu, bo jak
Do we know where they're going yet?
I got a feeling, yeah, but we gotta make sure.
przechodziłem GTA zawsze to Michaelem miałem najwięcej rozegrane.
Once you know, you can drop me and Wayne at the trailer.
No i przy okazji skupiamy się na sytuacji rodzinnej Michaela, na tym wszystkim.
Maybe bring Chef to finish it.
Nas od samego początku aż po sam koniec jesteśmy w zasadzie z Michaelem, więc Michael, można powiedzieć, jest tą główną, najgłówniejszą postacią.
We do this now, Ron, all of us. Where we go? Come on.
No a Trevor ma sporo swojego czasu, ale myślę, że tyle, ile ma, to mu wystarczy, na więcej nie zasłużył.
I'll make my own Lost MC colors out of this prick's leather.
A Franklin, no Franklin ma zdecydowanie za mało tego czasu, moim zdaniem. Takie jest moje zdanie. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Myślę, że fajnie by było, jakby chociaż na początku Franklin dostał więcej misji z pracy u Simeona.
Oh, look, look, they're pulling up. You did it, Trevor. They're stopping.
Hold the perimeter, fuckwits. Daddy's going to work.
Pilnujcie terenu, cwele, tatuś idzie do pracy. Niu, dupło, pięknie. Ale jest butla, ale jest butla! <laughs> Co? Co się stało? Czemu ja umarłem? Czy ja dostałem aż tak dużo obrażeń? Nie rozumiem. Ale się gościu fajnie nauczył latać.
No one leaves without my express permission.
Nie. Pięknie. No i nie sięgnął go wybuch.
Step right up! Step right up!
Możemy z pierwszej osoby trochę postrzelać. Why not? Wkurza mnie ten efekt rozbitego szkła na ekranie.
You forget how to use your horn? Have some respect for pedestrians! Ooh, I love that. No worry!
Wracaj tu, gnoju.
Plenty of me to go around.
Nie ma ucieczki. No, dziwnie się strzela z pierwszej osoby. Apteczka jest. O, prosto w pysk. Jak z dziewczyną Johnny'ego. <laughs> Ona też wzięła prosto w pysk.
Oh! You got a highly explosive cookhouse in that trailer, huh?
Jebło!
Cooking crystal is just an accident waiting to happen. The TV Corporation is taking over.
I umiejętność specjalna Trevora. Pięknie.
Step right up, step right up.
Ścierwo.
And
O fuck, o fuck, o fuck, ile mam życia? Czemu ja w ogóle tego nie pilnuję?
suddenly, everything makes sense.
A, bo mi się kondycja skończyła. Ja cały czas ze wciśniętym shiftem łażę.
You ain't gonna be on that hog much longer. Step right up, step right up. You're fucked. I'm fucking you.
Do piachu ścierwa.
Oh, man, you're kidding me. Let's have some fun.
Są tam jeszcze jacyś. Nie ma ucieczki. Wiem, że to jest medal chyba za zabicie tych ludzi, co uciekają. Pięknie.
Thanks for all your help there, fellas. Now get back in the truck!
Dobra, robota wykonana. Można wracać.
Wade? What are you still doing here?
You said...
I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right? You looking for motivation? Oh, yeah, pick me up some sticky bombs.
No, myślę, że to jest butla. No, można jechać.
Ortega lives near here. Let's go see him.
It's one thing messing with tweaked out bikers, but the Aztecas? Man!
The Aztecas. It's just a name. Is he Illuminati as well? And a wacky? Huh? One of the lizard people?
I got this Chinese contact you can meet at the end. He'll buy all the meth we can cook.
Our enterprise ain't just about meth. It's about guns, too. The Aztecas control the guns, so we're taking them out. Here he is. Let's wake him up.
What? With the truck? No, come on. Ortega runs the whole county.
You don't anymore. Come on! What?
Pięknie.
Oh, shit! Yeah! Ortega!
What the fuck, Trevor?
This is the fuck, my soggy friend. You are out of business. The Lost MC are out of business. The guns and crank in this area go through Trevor Philips Enterprise, or they ain't going.
Saying something don't make it true. No!
Zastrasz Ortegę. Ciekawostka jest taka,
Oh, that feels better!
że wcale nie musimy go zastraszać.
I guess he don't run nothing no more. Come on, T, let's go.
Wystarczyło go po prostu zabić. To też mała ciekawostka. Że no mamy tu opcjonalność. Mam nadzieję, że nie wyłączyłem sobie żadnej misji pobocznej w ten sposób.
<laughs> This is an unprecedented turn of events.
I always said I was gonna take over.
<laughs> People say all kinds of stuff when they're 3 days into a smoking party.
You calling me a bullshitter, friend?
Clearly not. No way. You're a man of your word, as evidenced by said events.
If I say something is going to happen, it's going to. Maybe not today or tomorrow, but as soon as the moment is opportune.
Zjadł go ładnie.
Understood. Yes, sir.
If I say I'm fucking dead, then fucking dead I am. I'm not gonna raise my balding head on a beach in 10 years' time saying,
All is well.
Is this about the ghost?
Michael fucking Townley, yes it is!
Oh, you told me about him, your old running buddy. And who was the other one?
Brad is the other one. Locked up in a federal penitentiary. When he finds out Michael survived that job.
Yeah. What do you think happened?
If I knew what happened, I wouldn't be bemoaning these last 10 years I've spent in ignorance.
Some say ignorance is bliss.
For a man with an interest, some may say obsession, with the secret truth kept hidden behind historical events, that's a really weird thing to say.
I was trying to console you.
I don't need consolation. I need answers from that fat chump. Get out of the car, Ron. I need time to think. Run!
Tak, wiem. Nie potrzebuję tego. Ukończono. Pan Philips. 2 strzały w głowę za mało. Spoko. Dobra, możemy zapisać grę. Tak na wszelki.
Speak.
You know I don't like using these things. They're listening.
Then make it quick.
That business thing's been set up. The Chinese guy, Mr. Chang, is at the inn.
You said that on the phone? What the fuck is wrong with you, damn it, Ron? Now I'm gonna have to discipline you, and you know how I feel about that.
Nie wiem, czy chcę wiedzieć, w jaki sposób on go będzie musiał ukarać. Aż się boję. Ale śmietnisko na łóżku, jak locha. Dobry mąż. Kurde, już mi się zapisy <laughs> skończyły z dzisiejszych nagrywek. Jest pytajnik, możemy go zrobić chyba. Zobaczmy, gdzie on jest. No niedaleko, no, można jechać go zrobić. Why not? To jest za country. Dawaj to.
Lucky miss.
To będzie misja od Grubatki.
Oh, I am so
The talent
Ja wiem, co to jest.
sorry.
but the real creative talent is guitars.
Ona jest panią szeryf miejscową.
They can make magic. They keep telling me that lost money, your album lost money.
Nie. O, zdarzenie terenowe, wyścigi.
Tours lost money.
To też będzie trzeba porobić później.
Well, all the while, all that money's flowing to someone somewhere else. You really want to make it in this town? Don't pick up a guitar, pick up a calculator and a spreadsheet.
Oh, shit.
Głupie skały.
It's so much easier to sing about heartbreak and love and life.
Co jest? Czemu on nie chce już jechać?
Preachy and dry. We have something they don't have.
Aż tak go rozwaliłem? Bez przesady.
We have the music.
Do przodu jedziesz szybciej, czy nie? Tak, szybciej trochę. Dobra, nie, pieprzyć to, wysiadam. Zostawię tego grata. Tu będzie nowe autko. Dzień dobry. Dość gruba Maudi chyba się nazywałaś.
There you are, handsome.
Hello, Maud.
How have you been?
Oh, simply wonderful. And you?
About the same. Somewhere stuck between joyful and peachy. Even in this world full of scum and detritus, it's only right that we all bear our share.
Ain't that the truth? <laughs>
Take this poor wretch, on the run, desperate, alone, about to learn the true meaning of suffering, all for a few thousand bucks. Think you can find him for me?
Every man has his talents, Maud, and the rigorous administration of justice is it's one of mine.
That's why I love you, Trevor. I'll send you his file.
Okej. Opuść teren. Zabezpieczenie pewnie, żebym jej nie zabił. Żeby się mogła zdespawnować na spokojnie. Co to jest za muzyka? Nie wiem. Daj mi to. Może być. Samochodami seryjnymi? Gdzie? Jest coś poza tymi terenowymi. Gdzie są te terenowe wyścigi? A, tam. Motocykl quad. No się kiedyś tym zajmiemy. A nie, tutaj też jest wyścigi kolejne. Tutaj. Ej, to możemy się tutaj też przejechać. Wyścig samochodów seryjnych.
We're all doing now on music from GUTS. He goes by the name of Guts.
Okej, niech będzie.
He's based out of the White Island of Ibiza.
That was close!
You're in tune right now to Worldwide FM.
Zobaczymy, jak nam pójdzie.
I'm Gilles Peterson.
Ja tak na zakończenie odcinka, żeby był troszeczkę dłuższy.
This is X, the remix, big track for you know.
Are we gonna race or what?
Nie wygląda mi to na auto seryjne, ale spoko. Niech będzie.
O, takim gratem się ścigać, jaki wstyd! O kurde. Ta, samochodów seryjnych, no widzę tu samochody seryjne. Chyba mój. Czemu oni ruszyli przede mną? Co to ma znaczyć? Lecimy. Nie grałem nigdy w te wyścigi. Nie mogę wyciągać broni, okej. O panie, jakie to jest wolne. Miejmy nadzieję, że tu jest w miarę tych okrążeń trochę. O, dobra, pod Z. Punkt kontrolny 30, okrążenia 5. No to spoko. Damy radę. Ciekawostka, jest rubber banding w tej grze. Oni będą się teleportować za nasze plecy. Bo miałem tak, jak się ścigałem Franklinem. Jak wyjedziemy za bardzo do przodu, no to gra będzie teleportować przeciwników do nas. Przykre trochę. Dobra, mamy tunel aerodynamiczny. Czy tam pęd aerodynamiczny. Nie wiem, czy się różni tunel od pędu. Chyba że tunel to jest jakbyśmy byli w tunelu i po prostu powietrze by leciało w tamtą stronę. Może być tunel aerodynamiczny, nie wiem, nie znam się na tym. Pozycja trzecia, trzeba trochę się postarać bardziej. Dokładnie, pchnij mnie. Wyścig samochodów seryjnych, no wszyscy takimi. No te główienko, co on z tyłu miał, jak samochód jedzie na dwóch kołach, to też na pewno w żadnym samochodzie seryjnie nie było to robione. Chyba. No pewnie się mylę, ale na pewno w GTA nie ma takiego samochodu, który seryjnie ma coś takiego. Ale masakrowałem to swoje auto. Ej, nie ma rubber bandingu w tym wyścigu chyba. No patrzcie to, zaraz będę dublował gościa. Czy zaraz, no pół okrążenia brakuje mi do niego. Ile jeszcze? Połowa. Poniżej połowy. Wow, jakie ma twarde to auto. Co jest z tobą, ziomek? No nie. Nie wyprzedzać mnie, proszę. Okej, dobra. Już myślałem, że się na tym zatrzymam. Byłoby źle. No moje auto nie chce w ogóle skręcać, on już jest... Ej, to jest Mustang, patrzcie to. To jest normalnie Ford Mustang, to co jedzie przed nami.
Jaki on jest ciężki! Gościu! Ostatnie okrążenie, muszę być pierwszy. Och, dobra, nie zatrzymałem się na tym.
Let's take a little break, clean up that mascara, and make it through this life.
Kurde, nie takie łatwe te wyścigi tym gównem. No, pchnij mnie. Dobrze. I pierwszy. Pierwsze miejsce, czas, najlepszy wynik. I takie tam. Zmasakrowałem to auto, o panie. Talion Burger Shot jest teraz twój. O, nitro. Mogę tegoś użyć? Nie wiem. Nie wiem, ale wiem, że to już jest koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć.